Czy chcesz mieć kilka roślin domowych i przy okazji nie wykończyć nimi swojego zwierzaka? To brzmi całkiem rozsądnie. Tam jest mój zwierzak. Sama mam psa, więc rośliny, które są w zasięgu mordki i łapek, zostały odpowiednio dobrane w moim domu. Dlatego mam dla Ciebie kilka roślin, przy których Twój zwierzak będzie czuć się bezpiecznie. Ale to nie wszystko, bo pojechałam również porozmawiać z Ewą Red Lipstick Monster, która jest właścicielką kotów i sama posiada sporo roślin domowych, więc będzie i dla psów, i dla kotów. Jeśli masz żółwia, to raczej nie trzeba się o to martwić. Pies mój daje mi znać, że chce wyjść. Więc wspólnie opowiemy o roślinach, które są bezpieczne i w ostatniej części filmu zobaczycie rośliny, które są absolutnie toksyczne dla zwierzaków, a są popularnymi roślinami domowymi, których należy unikać. I jeszcze taki disclaimer, że przedstawimy Wam rośliny, które nie stanowią śmiertelnego zagrożenia dla zwierzaków, jeśli taki zwierzak postanowi zafundować sobie taką roślinę swojemu przewodowi pokarmowemu, ale to wcale nie znaczy, że zwierzak może zjadać wszystkie rośliny, jakie mu się tylko podobają, nawet te bezpieczne. I jeśli podejrzewasz, że Twój zwierzak zjadł za dużo jakiejś rośliny, to koniecznie udaj się do weterynarza. Zawsze. Przy okazji dodam również, że wspólnie z Ewą jesteśmy częścią Team Play i sponsorem tego odcinka jest właśnie Play, który obecnie w swojej ofercie ma coś nowego, a mianowicie Play Homebox TV. Play Homebox TV to nie tylko telewizja na żądanie, czyli seriale, filmy, dokumenty, ale również abonament komórkowy, super szybki internet mobilny, dostęp do YouTube, Tidal i Netflixa w jednym. Obecnie w prezencie na cały czas trwania umowy macie również do wyboru darmowy dostęp do Eleven Sports albo HBO Go. Więcej informacji o promocji i o ofercie znajdziecie w opisie filmu, a teraz pozwólcie, że przeniesiemy się do Ewy i do jej roślin.
O, no teraz tu jesteśmy. Calathea. Mam trzy kalatee. Są piękne, dlatego że zawsze wyglądają, jakby były namalowane. Coś jest w tych liściach takiego naprawdę przepięknego, zawsze są rozłożyste. To są też te piary, które są tropikalne, kochają wilgoć, kochają, żeby było mokro i przez to słyną, że są trudne w utrzymaniu, ale no nie do końca jest to prawdą, bo jeśli jesteście w stanie je codziennie zraszać, a umówmy się, to jest prosta rzecz. Zraszanie jest super proste i one to kochają, dzięki temu rosną i są cudowne, wspaniałe, piękne. Tak pięknie one wyglądają. Rosną dosyć szybko i naprawdę są super wdzięczne. Nie lubią jednak bezpośredniego padania promieni słonecznych. W sumie większość kwiatów tak ma, bo wtedy to pali dosłownie ich liście. One są też dość wrażliwe na minerały w wodzie zawarte, dlatego ja zawsze podlewam wszystkie swoje kwiaty i pryskam wodą odstaną. Mój sukces jest taki, że żadnej z tego rodzaju Kalatei nie zabiłam. Z żadnego, każdego rodzaju. Żadnej. Nie zabiłam żadnej kalatei jeszcze. Areka wjeżdża tutaj na kwadrat. To jest typowa przedstawicielka tropikalnych klimatów. Podobnie jak calathea, kocha wilgoć, kocha zraszanie. Fajnie, jeśli możecie to zrobić raz dziennie, albo z samego rańca, albo wieczorem. To jest najlepszy moment w ogóle. Jak widzicie, ta areka ma końcówki, które są leciutko zaschnięte. I to jest często oznaka tego, że nie jest jej dobrze. Między innymi, jeśli nie ma zbyt wilgotno, albo jeśli zaatakowały ją jakieś drobnoustroje. Ja miałam na niej przędziorki, więc miałyśmy naprawdę mocne przejścia, ale usunęłam je i od tej pory jest naprawdę wszystko git. Jednak oczywiście te zaschnięte kawałki zostały. Można je obciąć w ogóle, tak słyszałam, ale wydaje mi się, że tak wygląda spoko. Pilea! Pilea jest przepiękna, jest nazwana pieniążkiem, to jest roślina, która pochodzi z Chin i ma takie właśnie typowe liście na takim długim drągalu i piękne po prostu kółeczko takie. To jest roślina, która ostatnio zaczyna być bardzo popularna przez właśnie ten swój taki charakterystyczny inny wygląd. Często one są na jednym palu i z niego wychodzą takie właśnie teleskopowe te krążki. Moja jest bardziej taka, jakby z jednego miejsca wychodziła. Ona jest fajnym bardzo okazem, bo pod spodem, pod tymi dużymi liśćmi ma mniejsze pilee, więc to jest dużo roślin w jednej doniczce tutaj posadzonych.
I wracamy do mnie. Chamaedorea wytworna, czyli palma koralowa, Colinia elegans, czasami jest to stosowane zamiennie. Jest to roślina, która należy do rodziny arekowatych i pochodzi z Gwatemali, Meksyku i jak widzicie jest mniejsza od areki. Tam macie arekę w tle, to jest właśnie ten gościu. Więc jeśli marzą Wam się palmy, a macie mało miejsca, to jest właśnie, to jest Wasz przyjaciel. Palma ta jest długo, długowieczna. Rośnie powoli, bo wypuszcza tak 2 do 4 listków w ciągu roku. Nie lubi upałów i nie lubi suszy, więc czasami listki, końcówki listków mogą wysychać, więc najlepiej jest ją zraszać. Nie lubi też temperatur poniżej 13 stopni. Lubi natomiast rozproszone światło i sprawdzi się w większości wnętrz. To jedne z moich pierwszych roślin, mam takie dwie. Przeżyły przeprowadzkę, przeżyły przeróżne parapety, więc mogę za nie ręczyć. I ta ma nawet nowy listek. Jest szczęśliwa. Marzą Ci się wiszące rośliny, a masz kota albo psa, który jest zaciekawiony taką rośliną. Zielistka Sternberga będzie idealna dla Ciebie. Jest to roślina, która pochodzi z południowej Afryki i znamy ją dzięki Anglikom, którzy przytargali tę roślinę w XIX wieku do Europy.
Jest to roślina bardzo wytrzymała i znosi dobrze nawet suszę i wystarczy ją podlewać 2 razy w tygodniu w lecie i raz w tygodniu w zimie, rzadziej w zimie. Ma takie piękne białe przebarwienia na listkach, więc jeśli stoi gdzieś blisko światła, to będzie miała bardzo dużo tych przebarwień, ale też świetnie zniesie miejsce zacienione. Często pojawiają się nowe pędy, tutaj jak widzicie od góry, takie soczysto blado-zielone, piękne pędy. Więc jeśli takie pędy zaczynają się pojawiać, to warto pomyśleć o tym, żeby już tę roślinę powiesić i poczekać, aż zacznie opadać i rosnąć wszerz, wzdłuż i wszerz. Ciekawostkę mam taką, że podobno ta roślina zawiera coś, co przyciąga koty. A koty do niej lgną, bo ma właściwości halucynogenne po spożyciu i podobno pachnie niezwykle atrakcyjnie dla kotów, więc pomimo tego, że można ją mieć, jest to jedna z niewielu wiszących roślin, które można mieć przy kotach, to warto też zadbać o to, żeby kot nie miał jakby dostępu do tych opioidów z tej rośliny. Koty. To jest roślina ozdobna z Madagaskaru, jest to niedośpian. Jest to prześliczna, mała roślinka, bo osiąga maksymalnie 30 cm wysokości, ale ładniej wyglądają takie krzewiaste, niższe, rozłożyste okazy. I jest to roślina przepiękna, bo ma te piękne, białe piegi, zazwyczaj też różowe piegi i jest naprawdę cudowna, ale jest dosyć delikatna i kapryśna, więc niedobrze zniesie temperaturę poza granicami, która jest dla niej wyznaczona, a 18 i 21 stopni to jest właśnie ta granica. I maksymalnie w pokoju mogą być 24 stopnie. Nie znosi przeciągów, nie znosi dymu tytoniowego. Podlewa się ją często latem, bo co drugi dzień, trochę rzadziej w zimie, ale zrasza się ją bardzo często i często może opadać. I warto też ją przycinać, żeby zachowała ten taki piękny, niższy kształt. Jak widać, ja tego nie zrobiłam i w sumie podoba mi się, jak to wyrosło, przypomina to trochę bazylię i nawet zakwitł ten egzemplarz, właśnie ten piękny fioletowy kwiatek tutaj możecie zobaczyć. No i potrzebuje dużo światła, żeby te przebarwienia się pojawiały, chociaż nie znosi słońca. Więc jest to taka kapryśna księżniczka. U mnie się mają dobrze te rośliny, bo mam dosyć chłodny dom i nie mam bezpośredniego słońca. Są śliczne. I na koniec mam tu żelazny liść, czyli roślinę, o której już Wam wspominałam w filmie o roślinach dla początkujących, wytrzymałych roślinach dla początkujących. I jest to mega, mega wytrzymała roślina. Jest odporna na suszę, odporna na brak światła, wytrzyma chyba prawie każde warunki. Można ją też dostać w przeróżnych rodzajach z kropkowanymi liśćmi, z liśćmi z paskami. Jest naprawdę przepiękna i może dać taki przepiękny efekt dżungli w domu. Więc jeśli macie na przykład kota i chcielibyście Pobawić się w taką grę, żeby wyglądał jak prawdziwy drapieżnik, prawdziwy drapieżny kot, to możecie zrobić taką mini dżunglę z tych roślin i porobić zdjęcia swojemu zwierzakowi. Zrobiłabym to z moim psem, ale nie wygląda na drapieżnego zwierzaka. Pełną listę toksycznych i nietoksycznych roślin znajdziecie w opisie do filmu, więc jeśli chodzi o toksyczne rośliny, to ta lista jest naprawdę obszerna i to nie miałoby sensu, gdybym miała ją po prostu wymieniać, więc wymienię Wam kilka bardzo popularnych gatunków roślin domowych, które są toksyczne dla zwierzaków, więc lepiej ich unikać. Ja posiadam kilka z takich roślin, ale są naprawdę poza zasięgiem nawet węchu mojego psa. Wynika to z tego, że po prostu miałam te rośliny wcześniej, zanim miałam psa, więc tak jakby chciałam zobaczyć, co się wydarzy i nie wydarzyło się nic strasznego, więc oto te rośliny. Mam nadzieję, że te informacje przydadzą się nie tylko Wam, ale też Waszym zwierzakom. I pamiętajcie, żeby zajrzeć do opisu tutaj pod filmem i tam znajdziecie informacje na temat oferty Play Homebox TV. I ja się z Wami żegnam i dziękuję Ewie za udział w tym filmie. I Wasze zwierzaki niech żyją długo i szczęśliwie. Rośliny Wasze również. Co jest ważniejsze? Ocencie sami. I do zobaczenia niebawem. To jest nowe pożegnanie. Do zobaczenia niebawem! My friends.